Z połączenia dwóch, przynajmniej pozornie niepasujących do siebie składników może czasem wyjść zaskakująco smakowita potrawa. Jednak najczęściej efekt ryzykownego eksperymentu jest całkowicie niejadalny. Jeżeli zatem wydaje Wam się, że wrzucenie do jednego garnka kosmicznego potwora i Frankensteina to gotowy przepis na filmową katastrofę, to macie rację. Robert Gaffney musiał być wyjątkowym optymistą, sądząc, że takie zestawienie wypali. Oczywiście sam tytuł Frankenstein spotyka kosmicznego potwora brzmi efektownie, ale skoro reżyser znał klasyczną powieść Mary Shelley, to powinien wiedzieć, że zlepianie w jedną całość różnych, przypadkowych części nie należy do najlepszych pomysłów i może zgubić ambitnego twórcę. Dalsza kariera pana Gaffneya zdaje się potwierdzać tę teorię. Uprzedziłem was, że jest źle, ocenimy teraz skalę zniszczeń. Zacznijmy od tego, że tytuł wprowadza w błąd. Bohaterem nie będzie dr Wiktor Frankenstein, a stworzony przez niego potwór.
Frankenstein was the creator, not the monster. It's a common misconception held by all truly stupid people.
Precyzyjnie rzecz ujmując, jeden z bohaterów stanowić będzie luźną, bardzo luźną, wariację na temat potwora znanego nam z kina i literatury. Do niezgodności produktów z opisami zdążyliśmy się w tym cyklu przyzwyczaić, więc nie powinienem być rozczarowany, ale i tak trochę jestem.
I expect nothing, and I'm still let down.
Najpierw poznajemy głównych antagonistów, którymi są przybysze z kosmosu. Marsjańska księżniczka grana przez Marilyn Hanold, Playmate czerwca 59 oraz jej prawa ręka, inteligentny i bezwzględny dr Nadir.
Commence attack plan on the Earth ship. Yes, Princess.
Sposób, w jaki oboje się wypowiadają, jest absolutnie uroczy. Już wiem, za kogo będę trzymał kciuki w nadchodzącym konflikcie. Tymczasem grupa naukowców i wojskowych jedzie do siedziby NASA i od razu widzimy, która strona sporu jest bardziej rozrywkowa. Myśleliście, że przejażdżka Jeffa i profesora z nagich na Księżycu była niezręczna? No to patrzcie.
How are you doing, Miss Grant?
Nie chce mi się z tobą gadać.
Celem wyprawy jest wzięcie udziału w konferencji prasowej poprzedzającej pierwszą załogową ekspedycję na Marsa. Ku zdumieniu zgromadzonych, wybrańcem mającym polecieć na Czerwoną Planetę okazuje się nieznany nikomu pułkownik Sanders.
Colonel Frank Saunders.
Ktoś z ekipy filmowej chyba naprawdę uwielbiał KFC. W każdym razie pułkownik Frank Sanders dzielnie odpowiada na wszystkie pytania, gdy łapie nieoczekiwaną zawiechę, jeszcze większą i bardziej niekomfortową niż jego koleżanka w samochodzie.
My type.
Scoop, this is super uncomfortable.
Wkrótce odkrywamy mroczną tajemnicę żołnierza. W rzeczywistości jest cyborgiem stworzonym z ludzkich zwłok i elektronicznych dodatków. Tak, to właśnie nasz tytułowy Frankenstein. Teraz wiemy, że imię Frank nie jest przypadkowe. Mamy do czynienia z bardzo sprytną, przemyślaną grą słów.
That's clever. That's very clever. Clever.
Skąd pomysł, by wysłać w kosmos ten dziwaczny twór? By nie ryzykować ludzkiego życia, szlachetnie, oraz by uniknąć błędów, które mógłby popełnić człowiek. No tak, bo jak widzieliśmy na konferencji, ten egzemplarz jest idealny. Nie ma opcji, żeby nagle na przykład się zawiesił. Gdy pojazd z Frankiem na pokładzie wzbija się w powietrze, zostaje dostrzeżony przez Marsjan. Księżniczka, sądząc, że to pocisk, wydaje rozkaz zestrzelenia maszyny.
Full force. Let us not take any chances. Commence attack plan on the Earth ship.
And now, maximum energy.
Widząc katapultującego się pilota, kobieta zdaje sobie sprawę z własnego błędu, a dokładniej zwala winę na swojego pomocnika.
You fool! That obviously was not a missile, but a spaceship.
Nakazuje podwładnym odnalezienie i zlikwidowanie Sandersa, obawiając się, że potwierdzi on istnienie kosmitów i przeszkodzi w realizacji dalszych planów. Nie wiem, jak miałby to zrobić, nawet nie widział obcych, o znajomości ich zamiarów nie wspominając, no ale to już 10. odcinek i wszyscy dobrze wiemy, że doszukiwanie się głębszej logiki w podobnych filmach jest bezcelowe. Cyborg przeżył lądowanie i wyszedł z całego incydentu bez szwanku. Niestety marsjański zwiadowca stosunkowo szybko odnajduje Franka i przypala mu połowę twarzy. Teraz przynajmniej trochę przypomina prawdziwego Frankensteina. Nie sposób nie docenić efektownego zbliżenia i dramatycznej muzyki towarzyszących tej scenie. Ostatecznie kosmita zostaje pokonany przez rywala w walce na gołe pięści, ale nie to będzie najgorsze. Księżniczka za karę wrzuca pechowego zwiadowcę do klatki tytułowego potwora, krwiożerczej bestii, międzygalaktycznego postrachu, nieokiełznanego wcielonego zła imieniem Mo. Na sam dźwięk tego imienia przechodzą mnie ciarki. Wygląd litościwie przemilczę.
Is. Bring him to Mull.
Antagoniści wyjawiają swoje plany w klasyczny sposób, czyli w formie przejrzystego wykładu skierowanego wprost do widza. Otóż w wyniku Wielkiej Wojny atmosfera na Marsie uległa zniszczeniu, więc dziwaczni przybysze szukają na Ziemi kobiet, niezbędnych do repopulacji marsjańskiej ludności. Szczerze mówiąc, kosmici kierują się sensowniejszymi motywami niż ci z Planu 9, tylko zabierają się za wszystko od dupy strony. Wysłannicy księżniczki wreszcie odnoszą pierwszy sukces. Uprowadzają napotkaną na plaży kobietę. Na pokładzie statku dochodzi do dokładnych oględzin porwanej. Dwuosobowa komisja przeprowadza profesjonalny casting.
Now, move back. Turn around. Raise your arms to your side.
Pokaż cyce.
Wojsko rusza na poszukiwania Franka w Portoryko, ponieważ właśnie tam namierzono pustą kapsułę ratunkową. Śledztwo na własną rękę prowadzą również twórcy cyborga Adam i Karen. I jak łatwo zgadnąć, to para naukowców pierwsza odnajduje Sandersa w jaskini. Kobieta jest zrozpaczona, widząc, w jakim stanie znajduje się Frank, dlatego mężczyzna musi przywołać ją do porządku.
It's horrible, Adam.
Looks worse than it is. Remember, he's a robot, not a man, Karen.
Ach, te pogłębione dylematy moralne, odwieczna walka zimnego intelektu i płynącego z czystego serca humanizmu. Cieszę się, że w pozornie rozrywkowym filmie poruszono poważny, aktualny zwłaszcza dziś temat. No dobra, poruszono, poruszono. Można iść dalej. Do problemu już właściwie nie powrócimy. Adam próbuje naprawić robota, tymczasem Karen biegnie sprowadzić pomoc. Na pewno nie skończy się to porwaniem przez kosmicznych najeźdźców, nie ma takiej opcji. Póki co Marsjanie wbijają na huczną imprezę nad basenem. Nie patyczkując się zbytnio, wyciągają kobiety wprost z parkietu, w wiadomym celu, a te nawet nie protestują. Chwila, to w końcu film science fiction czy relacja z typowej sobotniej nocy w sopockim klubie? Chwilę później agresorzy dopadają też Karen. Cóż za niespodzianka! Nigdy bym nie przypuszczał, że do tego dojdzie.
I am shocked. Shocked! Well, not that shocked.
Księżniczka i doktor Nadir zauważają, że badaczka ma przy sobie nietypowo wyglądające urządzenie. Ponieważ nie chce wyjawić jego przeznaczenia, zostaje wrzucona do klatki tuż obok przerażającego Mo. Zaniepokojony zniknięciem towarzyszki Adam trafia wraz z Frankiem na statek kosmitów. Każe cyborgowi zostać na straży, a sam próbuje skontaktować się ze znajomym generałem Bowersem.
A spaceship 2 miles northeast of coordinates D1 and 18.
I don't know, sir. I don't know whether I can relay a message like that or not. Nobody would believe it.
You will have to believe me. I know that it sounds fantastic.
Fantastic.
Mimo pewnych trudności wiadomość dociera do generała, a ten zarządza zmasowany atak na nieproszonych gości. Naprawdę zmasowany. Nie sądzę, by w walce z tak mało wymagającym przeciwnikiem potrzebne były samoloty, śmigłowce i czołgi. To trochę jak strzelanie z armaty do muchy, ale trudno o lepszy sposób na rozciągnięcie filmu niż wciśnięcie jak największej ilości darmowych materiałów filmowych związanych z wojskiem. Serio, gdyby nie ten tani zabieg, całość byłaby o połowę krótsza. Nie przesadzam. Armia zawzięcie atakuje UFO, nie wiedząc, że w środku znajdują się kobiety oraz pojmany przez Marsjan Frank. Cyborg radzi sobie jednak z rywalami zaskakująco łatwo. Bez trudu odbiera im broń i oswobadza więzione niewiasty. Niestety sam nie może uciec, ponieważ zostaje zaatakowany przez potężnego Mo. Nareszcie. 3 minuty przed końcem tytułowa obietnica zostaje spełniona. Frankenstein faktycznie spotyka kosmicznego potwora. Będziecie bardzo zaskoczeni, jeśli powiem, że finałowa walka jest krótka i daleka od efektownej? Frank wygrywa, ale wie, że prawdziwym zagrożeniem dla ludzkości są marsjańscy dowódcy. Dlatego poświęca własne życie i wysadza pojazd wroga w powietrze, niczym pan Wołodyjowski zamek w Kamieńcu Podolskim. A więc jednak cyborg, sztucznie stworzony człowiek, zdolny jest do heroicznych aktów humanizmu, czynów iście prometejskich, że tak nawiążę do pełnego tytułu powieści Mary Shelley. To, że Frankenstein spotyka kosmicznego potwora jest filmem słabym, już ustaliliśmy. Pozostaje pytanie, jak słabym? Cóż, trzeba twórcom oddać sprawiedliwość. W pierwotnej wersji miała to być komedia, parodia gatunku. Tłumaczyłoby to komiczną fizjonomię potwora i doktora Nadira. Jednak jeszcze przed rozpoczęciem zdjęć producenci wymusili zmianę konwencji, więc siłą rzeczy dzieło Roberta Gaffneya traktujemy jako poważne, pełnoprawne science fiction. I w tej kategorii film kompletnie się nie broni. Sztucznych wypełniaczy uświadczamy więcej niż w parówkach. Frankenstein ma z prawdziwym Frankensteinem niewiele wspólnego. Przybysze z Marsa, teoretycznie dysponujący wysoką inteligencją i najnowszymi zdobyczami techniki, dają się ograć jak dzieci. Jasne, na parę głównych czarnych charakterów patrzy się z przyjemnością z różnych powodów, ale to trochę za mało, by przyznać ocenę wyższą niż 8.
And now, maximum energy.
Touch a button, things happen.